Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części z gry Outlast. Ja jestem Kurek. Wyłazimy z tych kanałów. Zastanawiam się, gdzie iść. Czy w męską stronę, czy w żeńską stronę. Skoro jestem facetem, pójdę w męską stronę. Ło, pierdula! Jakiś wypłaszczony ten gościu tu wpadł. Dobra, tu nic nie zrobimy. W poprzedniej części uciekaliśmy przed jakimś... Ja nie wiem, co to było w ogóle. Co to był za typ? O, trochę flaków. O, tu więcej flaków. Ty na nas nie rzucaj, chłopie. To tu się w ogóle kurna dzieje. Fajnie, drzwi zamknięte. Dobra, idziemy, idziemy przez rurę. Trudno. Skoro jest otwarta, to idźmy. Szkoda, tych baterii mało mamy. Tylko dwie. No plus jedna w kamerze. Mam nadzieję, że to jest razy trzy liczone. W tym momencie. Wszędzie ciemno jak w dupie, brzydko mówiąc. Dobra, tam nie. Gdzie tu doszliśmy? Dawać baterię, a nie... Dobra, na razie te drzwi <laughs> zamknijmy. Skurczysyn w ogóle. Co, co? A masz mordę paskudną. Dobra, idziemy w drugą stronę. A mu drzwiami mu w pysk strzelę. Pach! Chociaż tyle mogę się odgryźć tym wieśniakom. Jest bateria, zobaczcie. A! Dzięki, dzięki. Dobra, musimy iść tędy, no nie ma innej opcji.
Kurde, już gwizdek wie, gdzie mamy iść w ogóle. Dobra, wejdziemy po tych schodkach tutaj. O! Dobra, tutaj chyba nic nie ma. O, jest bateryjka kolejna. Ale my mamy teraz farta. Zobaczcie, dwie baterie. Kurde, z tymi to, to nigdy nie wiadomo. Znowu urwało się. My znowu zejść do wody. <laughs> Do wody. Do tych ścieków, co tu płyną. To koło wody nie leżało. Z wodą to ma tyle wspólnego, że jest płynne. Co, tędy nie da rady wejść? Okej. Pójdziemy tędy. Pierdyle, gdzie my doszliśmy tutaj? Ta noktowizja w tej <laughs> kamerze słabo działa w ogóle. Dobra, wymieńmy tą baterię. Znowu słyszę tego typa z tym łańcuchem u nogi. Tylko gdzie on jest? Tutaj nie. Nie wiem, może powinienem na zwiększonej gamie grać. Żeby coś widzieć w tych ciemnościach bez tej durnej kamery. My powolutku do przodu. Przesuwajmy się. Tutaj to nic nam nie da. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Wow! Wow, wow, wow! Dobra. Zasraniec został na dole. A nie, on idzie tutaj. Jak to wskoczyć? Dobra, będziemy się z nim tak lekko w ciuciu babkę bawić. Okej, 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 udało się. Uff! Ty tam se gościu siedź. Na dole. Ej, kolego. Coś czuję, że go jeszcze spotkamy. Tego pana. O nie! W ogóle typ nas pierdylnął i pobiegł sobie. Nie rozumiem gościa, ale dobra. No dobra, ciśniemy dalej przez te kanały. Ja pierdziusiu. Tam jakiś typ pobiegł w ogóle. Oni są wszędzie. Ilu tu tych pensjonariuszy było w, ty, w tym psychiatryku? To tu tysiąc osób siedziało w tym psychiatryku. Dobra, coś tutaj mamy, jakieś przejście. A jak tędy pójdziemy? Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn.
Co nam to daje, że to przesunęliśmy, skoro mogliśmy to przesunąć? Chyba nic nam to nie <laughs> dało. Dobra, odsuńmy to z powrotem. Albo jeszcze bardziej to przesuńmy. I zobaczmy tego pana tutaj. Co to jest za gościu? Rzucisz się na nas, czy nie? A on se tu tylko siedzi. Jakieś izolatki to są chyba tutaj. Dobra, wejdźmy do góry. Zobaczmy, czy tutaj drzwiczki zamknięte. Wyjmijmy baterię. Całkiem ciekawa wycieczka nam się tu kroi. Dobra, mamy baterię jedną. Hmm. To pewnie tędy musimy to otworzyć te drzwi. Ale my się schowamy tutaj. A nie, zobaczcie, nie przesunęliśmy jeszcze tego. Jeszcze trochę. Dobra. Otwieramy. Czy tu wszędzie musi być ciemno? Weźcie mi powiedzcie. Tu zamknięte? Tu zamknięte?
Co my tu za typa spotkamy? Jakaś taka muzyczka się włączyła. Lekko przerażająca. Tu nie możemy tego otworzyć. Dobra, to idźmy. To idźmy tędy. No dobra, jump. O nie. Tam ci próbują drzwi wyważyć. Więc się stąd ewakuujemy, co? O nie. O nie. Ich tu jest więcej. Zaraz nas zabiją. A, kurka z watą. Dobra, zabili nas. Aha, czyli musimy tam szybko przebiec i zabarykadować te drzwi. Uch, jeszcze raz. Hardcore jak gwizdek. Zamknijmy te drzwi. Śmierci podatki. Ładne psychole, nie? Ładne psychole. Dobra, udało się. Uch. Dobra, to te odsuniemy. Dobra. Te zamkniemy. A, dobra. Jeszcze trochę. Na wszelki wypadek. Dobra. Tu w ogóle jakiś typ w ogóle pokrojony. To coś można otworzyć? Nie. Czyli z tego wynika, że musimy iść do góry.
Co oni tym ludziom tutaj robili? Dzida, dzida! Panowie, dzida. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Szybko, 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 uciekamy! Którędy, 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 panowie? Dobra, tędy. Udało się. Pierdyle. Nie dość, że ciemno. Otwieraj te drzwi. Zamykaj te drzwi.
You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
Dobra, włazimy tutaj. Ło kurna, fuch.
You made the right choice here, buddy.
Skur...
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy?
Przekąskę i martini.
The old two martini lunch?
<laughs>
Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Ciekawe, gdzie nas teraz zaprowadzi ten gościu. Jakiego czorta.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
Bardzo bym chciał, bardzo bym chciał.
Mm-hmm.
Co on ma w ogóle? Jakiś doktorek, czy co? Jakiego gwizdka, ja pierdziusiu.
You're putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of looking at its nails. Here we are. Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh, oh, <laughs> home movies. And it'll give us a chance to talk.
O, moja kamera.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
A, czyli ten ksiądz się nazywa ojciec Martin, zobaczcie.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
<laughs> On jest stuknięty, serio.
It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for.
A, to jest ten z tymi takimi nożyczkami, zobaczcie, jakiś typ.
To make you believe.
O kur...
You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb. There. Better now, right? Do you understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Kurde, obciął nam palec? Ja po jednym palcu nam obciął, co za gnój. Myszką na boki, myszką na boki i uwalniamy się z tych więzów, dobra. Ale palców nie mamy. Dobra. <laughs> O, zżygał się jeszcze typek. No to teraz na głodnego będziemy biegać. <laughs> Kamera. Akcja. No dobra, jesteśmy w tym cudownym miejscu. To chyba był jakiś kibel przerobiony na salę do pogawędek. Ja się z wami żegnam uroczą sceną z obcinania palców. Dajcie suba, kliknijcie łapkę w górę, piszcie komentarze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!